Dzień dobry, witam ponownie. Oczywiście jest dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rano po prostu się pomyliłam. No tak się zdarza. Tak się zdarza. Dziękuję za ten komentarz, za poprawkę. Yy, Jeszcze tylko na króciutko pokażę Wam przetacznik ożarkowy. Już tu trochę go pozbierałam. On teraz, teraz bardzo fajnie się zbiera. W zasadzie to Ożarowski podaje, że od sierpnia, nie, od lipca do sierpnia należy zbierać ten przetacznik. Przetacznik jest e, również na wiele różnych schorzeń. Ma substancje ściągające, zbliżony skład do babki lancetowatej. Mówi się o tym, że przetacznik, bo przetacza krew. Jeśli przetacza krew, to znaczy, że ją czyści. Pomaga czyścić, usuwać, usuwać z niej wszystkie, wszystkie szkodliwe, szkodliwe tutaj substancje. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Przepraszam za pomyłkę. Miłego dnia.